Jest to moja kolejna, kolejna i kolejna i kolejna wiadomość publiczna do pana Donalda Tuska. Ok? Powtarzam, jest to moja, już nie wiem która, ale wiem, że kolejna i kolejna wiadomość publiczna do pana Donalda Tuska. Mam nadzieję, że nie muszę trzeci raz tego powtarzać i że w miarę jakoś jeszcze po polsku mówię i jest to zrozumiałe dobrze, więc witam serdecznie pana Donalda. Tu jest gazeta, gdyby co, można to wklepać sobie, zobaczyć gazetę i idziemy od razu na page 16. Idziemy tutaj, to jest strona 16, tu mamy poniedziałek w tym tygodniu i tutaj są różne oferty turystyczno-handlowe, żeby zobaczyć Europę, tak? O, proszę bardzo. Chciałem sobie do Europy samolotem i te sprawy. Tu mamy, aha, czyli tak, tu mamy do Warszawy, Warszawa Modlin. Tu mamy do Krakowa, miasto Smoka Wawelskiego, gdyby co. Tu, o, proszę, o. Tu mamy do Berlina, do Berlina. Więc no, 30 jednostek kosztuje dobrze. Czyli tak, tu na początku leciały tam Warszawa, tu leciała Warszawa, ale na tamtej stronie był początek, więc tu mamy tak, czyli Warszawa, Kraków mamy i tu mamy Berlin, więc to jest w Berlinie. O, więc to jest informacja. Czekam na zbieżność, bo widzę, nie wiem czemu nie mam zbieżności, ale po prostu musi pan mi zaufać, że to jest wszystko w dobrej wierze, że to jest o Berlinie piszę, ok? O, jest dobrze, więc tutaj mamy tak. Brama Brandenburska, ok? Pierwsze zdjęcie, Brama Brandenburska i jest tam jakiś super hotel i tak dalej, więc tak, pierwsze zdjęcie. Drugie zdjęcie bez opisu, ale widać, że tam coś dla dzieci. Tutaj po tej stronie się będzie kręciło, tam jakiś super chyba hotel jest. Dobrze. Nie wiem, czemu to zdjęcie nie ma opisu, nieważne. Następne zdjęcie Twin Peaks. Dwie wieże, Kolonia. Kolonia i znaczy katedra w Kolonii, katedra w Kolonii i takie no, i stoiska tam. Czyli mamy tutaj tak, katedra w Kolonii, tu jakiś super, no, duży hotel, a tu jest Brama Brandenburska i tutaj jest, mamy, o, to jest strona 17, to jest następna strona, gdyby co, ok.
Tu mamy Alexanderplatz. Ok? Berlin! To jest Berlin, ok? Więc to jest to na 17 Berlin. Żeby, o, tu jest ta wieża radiotelewizyjna, czy jakoś tak wieża jest. Czyli to jest Alexanderplatz i tak dalej. Dobrze, tu jest Zagrzeb, ok? A tutaj niniejszym pozdrawiamy wszystkich krakowiaków, ok? Pozdrawiamy wszystkich mieszkańców Smoka Wawelskiego i te sprawy, ok? Dobrze, więc chciałem się zapoznać. Aha, w poprzednim moim filmie prosiłem moich tutaj super wielbicieli, subskrybentów, widzów i tak dalej, aby tym świniom pisowskim przy korycie, tym bandytom, świniom pisowskim przy korycie, przestępcom, bo oni chyba ci pisowcy, to ja nie wiem, czy oni znają języki, czy nie, może znają, może nie znają, ale być może część z nich po prostu nie zna. Tutaj są takie literki, więc prosiłem moich tam, no, widzów, żeby pisowcom to przekazali i przetłumaczyli na język polski, że ja chciałem tu do Berlina, takie literki są Berlin tutaj, więc chciałem, żeby ktoś tym pisowcom tutaj to przetłumaczył, bo ja już nie mam siły, aby tym świniom pisowskim to tłumaczyć. Dobrze, więc tak, Berlin, Kreuzberg, więc tam sobie fajnie City West, West, czyli to jest Western Berlin. Wiadomo, że był Berlin zachodni i wschodni, więc sobie tutaj wszystko przeczytamy tutaj, co jest o Berlinie i tak dalej. Wszystko, że jest Hotel Merkury w Berlinie i tak dalej, i tak dalej, więc chciałem się zapoznać tutaj z tymi informacjami turystyczno-handlowymi, co bym mógł zwiedzić sobie w Europie, no bo chciałem sobie fruwać. O, widać, widać, więc chciałem sobie fruwać samolotami, wiadomo, po Europie i te sprawy. I nie chciałbym, aby ktokolwiek mi przeszkadzał w tym, a tym bardziej żadna ze świń pisowskich, z tych przestępczych świń świadomych przy korycie. Prosiłbym przyjąć po raz kolejny, drogi panie Donald Tusk, że te świnie pisowskie, powtarzam, te świnie pisowskie przestępcze przy korycie, to oni chcą bez kwitów na mnie. Powtarzam, te świnie pisowskie nie mają kwitów na mnie. Jeszcze raz. Ponownie uprzejmie przypominam, że te świnie pisowskie nie mają kwitów na mnie, ok?
Uff, przynajmniej to może już żeśmy ustalili, że te świnie pisowskie nie mają na mnie kwitów. No to jedziemy dalej. Że te świnie pisowskie bez kwitów, oni chcą mnie już od 6 lat, od ponad 6 lat, powtarzam, te świnie pisowskie, nie mając kwitów na mnie, od 6 lat chcą mnie pojmać i zniewolić, odebrać mi moją wolność, odebrać mi moją godność i tak dalej, pojmać mnie bezprawnie i bez kwitów i wtrącić do jakiegoś jebanego psychiatryka wrocławskiego na bezterminową medytację o wdziękach kota Kaczyńskiego. Więc no nie wiem, co ja miałbym tam robić, albo nie wiem, do pisowskiego Boga miałbym się modlić, ale całą wieczność to tak, kurczę, no nie wiem, ile miałbym medytować o kocie Kaczyńskiego, no bez przesady. Dobrze, więc mam list miłosny od ponad 6 lat do psychiatryka wrocławskiego. Powiedziałem bez kwitów na mnie, ok? I być może w tym samym czasie także do jakiegoś z dupy wyjętego aresztu, wcale nie tymczasowo wydobywczego we Wrocławiu albo gdzieś, też na cholera wie jak długo, ok? Więc bardzo proszę to, no chociaż troszeczkę się zastanowić, panie Donaldzie Tusku, o tym, co tutaj powiedziałem, że te świnie pisowskie od ponad 6 lat chcą mnie pojmać, odebrać mi moją wolność, ale bez kwitów, ok? Więc państwo polskie ściga mnie po całym świecie i nęka mnie uporczywie swoimi działaniami, nie mając na mnie kwitów żadnych, ok? Co oznacza, że przestępcze działania państwa polskiego są naprawdę przestępcze, bezprawne, bo są bez żadnych podstaw. A jednak oni do tego dążą, ok? Więc od 6 lat te świnie pisowskie chcą mi odebrać wolność, a ja wiadomo, że od dawien, dawien dawna miałem inne zdanie niż jakakolwiek przestępcza świnia pisowska. Mam nadzieję, że chyba to jest jasne, ok? Że chciałem podróżować samolotami po Europie. I gdyby szacowny pan Donald Tusk mógł coś z tym zrobić, z tym chomikiem siódmego albo ósmego zastępcy prezesa na Ursynowie czy na Mokotowie, bo tam jest taki chomik, który ma znajomego jakiegoś kota, a ten kot jest na pewno z Żerania czy jakoś tak. I ten kot z tego Żerania ma swojego jakiegoś właściciela który na pewno nie jest geriatrykiem schorowanym, tylko jest fajnym supermanem czy jakoś tak. No więc jakby można było coś zrobić z tymi geriatrykami pisowskimi, żeby się ogarnęli, to ja bym był happy z tego powodu. Więc gdyby szacowny pan Donald Tusk coś z tym zrobił, żeby nikt mi nie przeszkadzał samolotami po świecie, to ja bym był happy z tego powodu, żeby te świnie pisowskie się odczepiły ode mnie. Nie wiem, czy to jest jasne, ale ja no, jestem za mały, żeby tym świniom pisowskim to powiedzieć, więc gdyby pan to zrobił coś skutecznie, a szczególnie to tam jest taki kurdupel, o! Bo moi doradcy właśnie z City of London po prostu mi często mówią, że tu chodzi o jakiegoś jednego kurdupla, ok? Albo o dwóch, że tam jest dwóch albo trzech obsranych kurdupli takich. Jeden chyba z nich, jak mi mówi, to jest jakiś geriatryk, drugi z tych różnych tych świń pisowskich to może być, nie wiem, jakimś tym, no, gargamelem, a ten następna świnia pisowska, taka stara, to nie wiem, to ona o lasce chodzi, nie wiem, jakąś operację, czy no nie wiem, jakieś tutaj mi moi doradcy zagraniczni mi mówią, że z tymi geriatrykami pisowskimi to tam jest, to coś tam nie tak jest i wiadomo, że we łbie się takiej świni pisowskiej się poprzewraca i po prostu ona myśli, że bezprawnie taka świnia pisowska, geriatryczna, że ona może mnie po świecie nękać bez kwitów na mnie, więc no, gdyby szacowny pan coś zrobił, panie Donaldzie Tusku, z tymi świniami pisowskimi, to no to ja bym tutaj, o, racja, zaraz skoczę do sklepu po jakieś dobre wino niemieckie i zrobię film. Już robiłem filmy z różnymi butelkami wina francuskimi i niemieckimi, więc skoczę do sklepu po jakąś butelkę dobrego wina niemieckiego, bo są w sprzedaży, więc jak pan coś pomyśli, co z tymi świniami zrobić, geriatrycznymi, im chyba coś na dekiel, tak?
Na dekiel może im coś odbijać i tak no postępują, ale proszę im powiedzieć, że jest odpowiedzialność dla każdej świni pisowskiej, która mnie nęka po świecie od ponad 6 lat, więc no wiadomo, gdzie ja to mam, ale no nie chcę mówić, gdzie ja to mam, jak jakiś geriatryk pisowski o lasce w stroju Batmana, jakiś kurdupel albo Gargamel, jak mnie ściga po całym świecie, bez kwitów na mnie, no to wiadomo, gdzie ja to mam. No, dziękuję bardzo.